Dzień dobry Państwu. Poprosimy w tym wyjątkowym miejscu o chwilkę uwagi i zanim, Szanowni Państwo, otworzymy tą wystawę, która dla nas, wszystkich, myślę, mieszkańców powiatu bełchatowskiego jest bardzo ważna, zaczniemy to otwarcie takim zupełnie innym akcentem. Bardzo proszę. Dziękuję. Pytanie otwarte. Czy wiecie, co to było? <laughs> Tak, dokładnie, moi drodzy. Szanowni Państwo, witam Was serdecznie w progach Muzeum Regionalnego w Bełchatowie. Dariusz Rogut, dyrektor muzeum. Cieszę się niezmiernie, że znaleźliście Państwo czas, aby przybyć tutaj dziś do nas, a pozwólcie, że zanim rozpoczniemy tą część merytoryczną, przywitam serdecznie w imieniu własnym wszystkich pracowników muzeum i również gości, pana prezydenta miasta Bełchatowa, pana Patryka Mariana wraz z wiceprezydentami. Witam serdecznie również przewodniczącą Rady Miasta, panią Monikę Selerowicz, burmistrza miasta Zelów, pana Kamila Świtałę, wszystkich, wszystkich radnych powiatowych, miejskich oraz gminnych, jak również przedstawicieli wszystkich służb mundurowych, Nadleśnictwo w Bełchatowie, Policję Powiatową, Państwową Straż Pożarną, przewodniczącego Związku Zawodowego w Bełchatowie N S Z Solidarność, wszystkich dyrektorów departamentów, wszystkich gości, którzy nas odwiedzili oraz również wyjątkowo młodzież wraz z opiekunami. I oczywiście czwartą władzę, a więc media. Zanim przejdziemy, proszę Państwa, do kolejnej części, bardzo proszę pana prezydenta Patryka Mariana.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za przybycie, ponieważ dzisiaj mamy wyjątkowy dzień. Tak naprawdę piękna wystawa, kawał historii. Dziękuję panu dyrektorowi, jak i również wszystkim pracownikom muzeum za przygotowanie tej wystawy. Stulecie odzyskania praw miejskich to taka ciekawa historia i mam nadzieję, że dzisiaj za pośrednictwem tej wystawy poszerzymy wiedzę i zobaczymy, jakie były okoliczności, ale ten dzisiejszy dzień oraz ta wystawa pokazuje, że z jednej strony Bełchatów pachnie ciekawą, piękną historią, ma interesującą historię, jak i również, co dla nas ważne, wspólnie poznawając tą naszą przeszłość, przede wszystkim utożsamiamy i naszą współpracę lokalną, ale i przede wszystkim taką tożsamość lokalną, która jest bardzo ważna dla naszego miasta. Również bardzo dziękuję też przybyłym gościom. Jest nam naprawdę niezmiernie miło, że Państwo poświęcili czas i będą z nami na otwarciu tej wystawy. Szanowni Państwo, z racji tego, że no, mamy dzisiaj piękny kawałek naszej historii, w związku z tym też chciałem drobny, skromny prezent przekazać na ręce pana dyrektora. Mianowicie mamy taki maszynopis księgi pana Apoloniusza Zawilskiego, Księga o Bełchatowie. Myślę, że on poszerzy zasoby Muzeum Regionalnego i też będzie ciekawą atrakcją dla odwiedzających. Także panie dyrektorze, proszę bardzo.
Dziękuję, panie prezydencie. Dziękuję serdecznie. Tak, <laughs> jeśli wolno. Tak, dziękuję serdecznie panu prezydentowi oczywiście. Szanowni Państwo, myślę, że postać Apoloniusza Zawilskiego, pana pułkownika, chyba nam jest wszystkim znana, albo prawie wszystkim znana. Jest to, jak wiecie, oficer Wojska Polskiego ściśle związany z Bełchatowem przez swoją historię walk, między innymi właśnie tutaj w, na Górach Borowskich. Jest również nagroda pułkownika Zawilskiego, jest rogatywka Zawilskiego, ta, która od wielu, wielu lat jest przygotowywana i wręczana przez towarzyszy, przez R S K K w Bełchatowie dla osób, które w sposób szczególny zasłużyły się dla ziemi bełchatowskiej, a więc myślę, że i ten materiał, ale również pamięć o pułkowniku Zawilskim jest dla nas wszystkich bardzo ważna. Ale pozwólcie, że jeszcze kogoś przy, przywitam i, i to, ym, ponieważ te osoby też ktoś by mógł powiedzieć, że są w służbach mundurowych, ale tak daleko stoją, proszę Państwa, że trudno ich jest zauważyć. A więc mówię o księdzu biskupie Marku Izdebskim oraz księdzu dziekanie Wojciechu Zgodzie. Witamy serdecznie. Szanowni Państwo, i teraz tylko jeszcze może króciutko, jeśli chodzi o, o wystawę. W tym miejscu pragnę serdecznie podziękować tym środowiskom i osobom, które, które udostępniły nam te dokumenty odnoszące się do tej historii, a więc tutaj mam na myśli o, z podziękowaniem oczywiście dla pana Selerowicza, dla Archiwum Państwowego w Łodzi, dla Archiwum Państwowego w Piotrkowie Trybunalskim, dla Archiwum Zakładowego Urzędu Miasta i Wydziału Nauki, Promocji i Sportu oraz dla kolegów naszych z Towarzystwa Numizmatycznego w Bełchatowie. Dzięki tym wszystkim osobom i środowiskom i wydziałom ta wystawa może być udostępniana dla bełchatowian, dla mieszkańców powiata, powiatu bełchatowskiego oraz również dla gości, którzy też nasze muzeum odwiedzają. Może dosłownie dwa, dwa słowa powiem tylko króciutko o wystawie i potem ewentualnie też poproszę Państwa o jakieś pytania, to można również w sposób szczegółowy skierować do jednego z organizatorów tej wystawy, pana doktora Łukasza Politańskiego, który też jest na tej sali. Jeśli też będą inne, też znam trochę historię Bełchatowa, jak będę mógł też odpowiem. Króciutko, proszę Państwa, historia Bełchatowa, jak wiecie, jest bardzo ciekawa, interesująca. Prawa miejskie straciliśmy jako Bełchatów w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku decyzją władz carskich. Było to też spowodowane udziałem środowiska bełchatowskich patriotów w powstaniu styczniowym oczywiście, tak, potem była, był upadek miasta, decyzje carskie, które spowodowały degradację tak naprawdę tego naszego lokalnego społeczeństwa. Na szczęście potem przez następne lata ta historia się zmieniała i doszliśmy do czasu drugiej Rzeczypospolitej. Tam nastąpiła reorganizacja struktur administracyjnych państwa polskiego i w końcu po latach Bełchatów mógł to prawo, te prawa miejskie odzyskać, tym bardziej, że miał ku temu wszelkie możliwości, przede wszystkim ze względów formalnych. Ja nie chcę wszystkich szczegółów tutaj udostępniać Państwu, bo to nie jest wykład, na który dziś mój przyszliście, tylko krótkie spotkanie, ponieważ bardzo wiele tych informacji, co i dlaczego tak naprawdę dotyczyło odzyskania praw miejskich, macie Państwo na tych planszach. Również dodatkowo są tutaj zamieszczone elementy dotyczące miast partnerskich, które są też ściśle związane z naszą historią i przez wiele lat tą współpracę podejmowały. Tak więc na ten moment jeszcze raz dziękuję Państwu za przybycie, panu prezydentowi i Państwu prezydentom za obecność, wszystkim szacownym gościom. Dziękuję również pracownikom muzeum za dość szybkie i sprawne przygotowanie tej wystawy, bo nie jest to takie proste i tak szybko się nie robi, samo tym bardziej. I cieszę się niezmiernie, że, możliśmy, że możemy Państwa gościć w naszych skromnych murach. Zapraszam do zwiedzania wystawy. Można powiedzieć, panie prezydencie, że wystawa jest otwarta.
Tak. Wystawę uważamy za otwartą, także zapraszamy.
Dziękujemy i zapraszamy. Dzięki. Można zwiedzać, moi drodzy, w każdym kierunku.
Muszę wykonać jakiś telefon, bo ja mam, wiesz, zdjęcia tak zależy.